Moją pasją jest uczenie się biznesu. Nie można się uczyć w sposób bardziej praktyczny biznesu, aniżeli bycie samemu klientem. I robię sobie raz na czas takie eksperymenty, w których się douczam. Na przykład widzę, że znacznie więcej sprzedaję niż kupuję online, więc muszę się na chwilkę przełączyć w rolę klienta. I zrobiłem doświadczenie, które było niesamowitym case study w przypadku tego, jak można rozwijać biznes online w jednej z branż, o której zaraz opowiem. Mimo tego już jest spora konkurencja. Już tłumaczę, o co chodzi. Influence marketing polega na tym, że influencerzy, których oglądasz, polecają Ci produkt. Więc zapytałem na moim Instagramie: hej, moi drodzy parafianie, influencerzy i nie influencerzy, bo na moim koncie są osoby instagramowe, które mają 100 followersów, a są i takie, które mają kilkaset tysięcy followersów. I zapytałem ich o to, jakie miejsce w internecie polecają do zakupu kawy. Czyli pierwszym krokiem jest to, że prosisz o rekomendację na zakup produktu, jaki sobie wytypowałem w postaci kawy. Dostaliśmy kilkadziesiąt odpowiedzi i z tego na Instagram Storiesie w ankiecie skondensowaliśmy je do ponad 15 sklepów internetowych, które sprzedają kawę. No i na poziomie marketingu można po prostu po tych stronach sobie poklikać, ale taką głęboką analizę można zrobić tylko i wyłącznie wtedy, jak przez ten proces przechodzisz i patrzysz, w jaki sposób ktoś próbuje Ci coś sprzedać. I to jest łatwa sprzedaż, bo już masz intencję zakupową, znaczy chcesz kupić w tym przypadku tę kawę. No i long story short, zrobiliśmy blisko 15 zamówień na kawy w internecie. No ale skoro mowa o kawie, no to tutaj powinna się pojawić kawa. Na stole widzicie 7, 8, 9 różnych zakupów, które dokonałem w sklepach internetowych z kawą za własne, ciężko zarobione pieniądze. Żadnego z tych produktów nie otrzymałem za free, za każdy z nich zapłaciliśmy naszymi pieniędzmi. Czemu o tym mówię? Bo robiłem ten eksperyment jako klient, który dokonuje zamówienia, płaci, produkt przychodzi i tak dalej. I podzielę się z Wami tym wideo rzeczami, które zauważyłem, które są bardzo wartościowe zarówno dla sklepu, które te kawy tutaj sprzedają, pachnie tutaj przepięknie, i to, co Wy możecie w swoim biznesie poprawić, zmienić, albo co Wy możecie robić w swoich biznesach internetowych, żeby być bardziej konkurencyjnymi. Zrobiliśmy taką procedurę testowania tych zakupów kawowych. Pierwszym pytaniem było wejście na stronę internetową danej kawoszopiarni i było zobaczenie, co nas interesuje. No i na poziomie klikania po ofercie można było zobaczyć przeróżne dziwne kwiatki. Gdy masz wątpliwość, co kupić, to naturalnym krokiem jest pójście w social media. Jeżeli strona internetowa ma taką ikonkę Facebooka czy Instagrama, wchodzisz tam z oczekiwaniem, że ktoś ci na twoje pytanie odpowie. I też jednym z elementów naszego eksperymentu było po prostu zapytanie w prywatne wiadomości, tam hej, czy jest jakaś promocja, czy jest kod rabatowy na pierwsze zamówienie, albo dopytanie o jakiś element procesu zakupu. No i to, co zobaczyłem na poziomie ogólnym, to było po prostu w większości przypadków brak miłości. Miłości wobec klienta, czyli zadbania o to, żeby on te produkty chciał u nas kupić. Objawiało się to również brakiem zaangażowania, czyli wyobraźcie sobie, że na blisko 15 transakcji online w różnych sklepach internetowych, w każdym przypadku pytaliśmy w prywatnej wiadomości na Facebooku: hej, Czy jest jakiś kod na pierwsze zamówienie, albo czy jakieś promocje, lalala. No bo tak klienci nas pytają w osmpower. I tylko i wyłącznie jedno miejsce, było to, jeśli dobrze pamiętam, tak, dobrze pamiętam, Bean and Buddies dał nam kod rabatowy na pierwsze zamówienie. I ten nawet kod był spersonalizowany, bo brzmiał Marcin pije kawę, coś takiego i był ważny tylko wyłącznie w dniu, w którym tą rozmowę mieliśmy. No i to jest kilka bardzo fajnych mechanizmów zastosowanych w przypadku Bean Buddiesów, że odpowiedzieli, zaproponowali, dali spersonalizowany kod. I nie chodzi o to, żebym ja dostał tam rabat 10 zł na kawę, ale żebym był z tą marką w jakiś sposób od samego początku związany. I zobaczcie, na 15 takich zapytań, które już były skondensowanymi rekomendacjami od ludzi, których znam w internecie, tylko jedna z firm była w stanie wejść z nami w dialog. Była druga firma, która z nami rozmawiała. Tak, pewno jest kod na pierwsze zamówienie, natomiast tego kodu nigdy nam nie podesłali. Mimo tego, iż o to pytaliśmy, podtrzymując dialog na Facebooku. Czyli lekcja, jaka z tego idzie, również jest taka, że mimo tego, iż ludzie wiedzą, że Facebook jest ważny w przypadku nie tylko e-commerce, ale w ogóle funkcjonowania online, dalej tego nie robią. W tym eksperymencie wcale nie chodziło o to, żeby wybrać najlepszą smakowo kawę, bo dużo freaków kawowych w tych tematach jest, ale jak najłatwiej, najszybciej można było taką kawę sobie zakupić. No i teraz wydawałoby się, że w sklepie z kawą powinna być kawa. Super, było to. Ale czemu w sklepie z kawą nie mogę kupić czegoś więcej oprócz kawy? No i naszym celem było na przykład kupienie sobie kawy i kubka kawowego, czy filiżanki kawowej, która była z logiem danej firmy. I wyobraźcie sobie, że tylko udało nam się to zrobić w przypadku Bean and Buddies. To wideo nie jest przez nich sponsorowane, ale robią to bardzo dobrze. No i sobie po prostu zamówiłem taką filiżankę do espresso. No i zanim dojdziemy do tego, jak te paczki przychodziły, to jeszcze kilka elementów po drodze. Zarabianie na takim kubku, filiżance jest super proste, jest znacznie prostsze niż zarobienie na takiej kawie czy na takiej kawie, bo wyprodukowanie tego jest znacznie prostsze, łatwiejsze. Nie trzeba tego wypalać, tylko jest wyłącznie kwestia logotypu. Stawiasz sobie na półeczce i ten produkt można sprzedawać. Dlatego na przykład w osmpower w ogóle mamy kawę Osmana. To stoi obok produktu, jakim jest książka i ludzie tę kawę zamawiają. To jest produkt za darmo, znaczy to jest promocja za darmo, to jest pieniądz za darmo. On stoi obok głównego produktu. Wykonanie zamówienia kawy jest znacznie prostsze niż zrobienie całej książki i to powoduje, że klient po prostu będzie u Was więcej pieniędzy wydawał. Była przeróżna prezentacja produktu i to też było widać, czy jest zadbane, ładne, super zdjęcie, czy próbujemy jakąś tematykę zdjęcia w ogóle poszukać. Dajemy tylko takie zdjęcie boom, chamskiej kawy, kup sobie pan jedną kawę i to wszystko, co nas interesuje. Wykonaliśmy doświadczenie podczas jednego dnia, tej samej części dnia, próbowaliśmy wykonać prawie 15 transakcji. I wyobraźcie sobie, że na te 15 transakcji, 15 intencji zakupowych nie udało się wydać w tych 15 miejscach pieniędzy, bo część z nich miała po prostu problemy z płatnością. To nie są te przykłady, jak tutaj widzisz na stole, to jakiś High Up, tutaj mamy Lani Coffee, a to jest Kawiarz.
Bean Buddies. Skąd to w ogóle przyjechało? Nie wiem, skąd to przyjechało. I mimo tego, że ta kawa jest u mnie na biurku, ja dalej nie wiem, skąd ona do mnie przyjechała i czy mam się kierować w momencie zamawiania, gdy mi jej zabraknie. Mam dwóch zwycięzców, jeśli chodzi o sposób komunikacji i sprzedaży. Jest to na pewno HiUp, jest na pewno Bean Buddies, bo mogłem u nich kupić wszystko sprawnie, szybko i pięknie. Nie mówię o smakach, mówię tylko wyłącznie o samym procesie zakupowym. No i to, jak prezentujesz zdjęcia, jak pokazujesz produkty, jak pozwalasz klientowi łatwo przemieszczać się po stronie. Jeżeli mamy 58 tysięcy kroków, które trzeba wykonać, aby daną kawę zakupić, no to to zniechęca większość klienta online'owego, który poszukuje szybkiego, prostego sposobu płatności, a nie momentu, w którym on już sobie wybrał, naklikał się, jest gotowy wyciągnąć kartę płatniczą, ale mu się na koniec wypierdziela całość tego zamówienia, bo po prostu nie da się w tym sklepie zapłacić. No i hitem jest to, że na 12-13 transakcji skutecznie zamówionych produktów, jedna z firm, nie powiem która, ale sobie możecie sami to sprawdzić, klikając po tych stronach, coś nas zszokowało w ogóle, wysłała towar bez płatności, czyli otrzymałem paczkę, w którym była kawa, faktura ze statusem zapłacone. A czemu nie zapłaciliśmy zamawiając tę kawę? Bo wywaliła się bramka płatności. Czyli w tym przypadku sklep internetowy powinien zobaczyć, hej, klient chciał dokończyć zamówienie, czy zrobić zamówienie, nie udało mu się, bo nie ma na naszym koncie środków, to kontaktujemy się z nim, ale nie wysłamy mu towaru. Ktoś teraz powie, no tak, wysłali ci, żebyś miał ten towar. Nie. Wysłali mi fakturę ze statusem zapłacone. Innymi słowy, oni założyli, że te pieniądze mają. Innymi słowy, wysłali mi towar bez pieniędzy, zapłacą jeszcze za podatki, czyli VAT i dochodowe i zapłacili za kuriera. Czyli nie chce im się porównywać, czy jest wpłata na moim koncie, jeżeli był błąd jakiejkolwiek płatności. Przyjechały te wszystkie paczki, zamówienia były robione w piątek. Wyobraźcie sobie, że te paczki spływały przez cały tydzień. Czyli mimo tego, że zamawiasz w tym samym czasie, w tym samym okienku, w tej samej połowie dnia, to dostawa wydawałoby się identycznego produktu, nie w formie pre-sella, nie z czasem dostawy dłuższym niż 48 godzin, trwała cały tydzień. Czyli czekałem od zamówienia w piątek do piątku kolejnego, aby ostatnia paczka do mnie przyszła. Na tym stole nie mam wszystkich kaw, mam już w kuchni tam 5 różnych opakowań otwartych i sobie je testuję. I to, co testuję, no to każdą z tych kaw piję sobie z tej filiżaneczki espresso albo cappuccino w wersji większej, którą mam na dole w kuchni. Udało mi się kupić również kubek z żarkawiarza. To i udało mi się kupić również Coffee and Sons zestaw kawy z Aeropressem, no bo było mało miejsc, w których można było robić zamówienia w formie zestawów i to było dla mnie w ogóle szokujące. Czemu nie pakować w zestawy tych produktów? Czemu nie umożliwiać klientowi wydanie więcej pieniędzy? Czemu nie pozwalać mu wydawać rzeczy, kasy na akcesoria? I tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, ile tutaj po drodze było braków czy niedokończenia pełnej satysfakcji klienta. I to Wideo może brzmieć tak, że mówię o tych kawach, jakie mam na biurku. Nie, mówię o tych, których w ogóle nie uda mi się kupić, bo to, że tutaj mam na tym stole te kawy, to jest sukces w ogóle. Bardzo mało pudełek w ogóle było brandowane. Mam tu pod ręką na przykład Bean & Buddies. Oni mają takie oto pudełko, mają taką taśmę. Coffee and Sons ma fajne opakowania, zostawiłem na dole i w sumie tyle, czyli przychodzi paczka, która jest no-name'em. Wiecie, jak wyglądają paczki osmpower? Foliopak, zielony, z hasłem i to już budzi zainteresowanie, ciekawość. Mam te kawy u siebie. I co się dzieje? Mija czas, mija czas i ja jako klient podświadomie, bo nieświadomie oczekuję komunikatu, kontaktu z tą firmą. Znaczy pytają, hej, czy smakowało? Dają mi mailingiem promkę na kolejne zakupy. Chcą szybko mnie z sobą związać. Żadna z tych firm, gdzie zamówiłem tą kawę, z wyjątkiem u kawiarza, czyli od kawy tej, nie zrobiła ze mną żadnego kontaktu. Ci skubańcy zadzwonili do mnie w zeszłym tygodniu i super miła pani zapytała, witam, to jakaś pani Monika i pan zrobił nas zamówienie na kawę, jestem ciekaw, jak panu smakowała, wszystko było w porządku. I piękne było to, że u niej nie było żadnego takiego marketingowego bullshitu, czy takiego dzwonienia z infolinią, że wie, że to jest sztuczne i nieciekawe. Ona naprawdę była ciekawa, jak mi ta kawa w ogóle smakowała, czy wszystko było w porządku z zamówieniem. Tylko oni ze mną skontaktowali. Żadna z tych firm, gdzie robiłem zakupy online, nie robiła marketingu, remarketingu, pokazywania mi reklamą się. Nie widziałem ani jednej reklamy. Po poklikaniu po tych ponad 15 stronach, jedyne reklamy, jakie zaczęły się na Facebooku pojawiać, to były reklamy kafejek i restauracji z kawą w moim pobliżu, ale żadna z tych firm nie wydała pieniędzy, żeby o sobie przypomnieć. Na przykład na osmpower, gdy kupisz książkę, to na 95% przypadków zobaczysz wideo podziękowania na Facebooku. Hej, tu Marcin Osman, dzięki za zamówienie w osmpower. Do zobaczenia w kolejnych zamówieniach. Poniżej masz link do bonusów. Bo tak można robić. Bardzo łatwo i tanio można w ten sposób budować relacje z klientem. Na te zakupy wydaliśmy ponad 700 zł. Mam kawę na pół roku i mam bardzo dużo wniosków, obserwacji i wartości z tego doświadczenia. Czyli możesz założyć sobie po prostu sklep z kawą, poprawić te rzeczy i będziesz bardziej konkurencyjny niż cała reszta. Mało tego, możesz od nich kupować kawę, czy mieć już produkt, a poprawić to, w jaki sposób ją sprzedajesz, promujesz, komunikujesz i masz swój sklep z kawą. Bardzo ważne również jest to, że w przypadku każdej transakcji robiliśmy bardzo uważne notatki do zamówienia. Już tam przy kolejnym zamówieniu miałem dość pisania tego, bo były te same błędy, te same problemy. Więc bardzo ważne jest to, żebyś sobie kliknął w link poniżej tego wideo i zobaczył post, w którym jest pełen raport z zakupów w tych sklepach dokładnie opisanych. Sklep A, takie uwagi. I teraz, jeżeli te sklepy wy to wideo oglądacie, a mam nadzieję, że oglądacie, bo każdemu ze sklepów, gdzie kupowaliśmy kawę, wyślemy link do tego wideo, link do artykułu, że te błędy poprawicie, a rekomendacje weźmiecie pod uwagę i wdrożycie je w życie. A wszystko po to, aby klienci, w tym i ja, mogli u Was wydawać więcej pieniędzy. Ot cała tajemnica. Darmowy audyt, za który zapłaciłem.
Sam. Dla Was, żebyście Wy, widzowie, mogli się uczyć nowych rzeczy, a Wy firmy od kawy poprawić swoje marketingi. No i oczywiście czekamy na kontakt od firmy, która wysłała nam towar bez płatności. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy to wideo oglądają z tych kaw, jakie tutaj zamówiłem, tu i w pudełku jeszcze na dole, sobie przeklikają status zamówienia z mojego nazwiska i zobaczą, czy zamówienie jest opłacone, bo jedno z tych zamówień, nie ma ich tutaj chyba na stole, przyszło w ogóle bez płacenia. Marcin Osman, zakopany w kawie.